To są aktualności Gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski, zapraszam. Wniosek grantowy Gminy Kołbaskowo został wybrany do dofinansowania w ramach projektu Cyfrowa Gmina – Wsparcie dzieci z rodzin popegeerowskich w rozwoju cyfrowym. Granty PPGR. Projekt obejmuje zakup 158 sztuk sprzętu komputerowego wraz z niezbędnym oprogramowaniem, a także zapewnienie internetu. Jego wartość to ponad 477 tysięcy złotych.
Na podstawie oświadczeń mieszkańców gmina złożyła wniosek o dofinansowanie do programu Polska Cyfrowa i na tej podstawie mamy od wczoraj informację, że otrzymaliśmy takie dofinansowanie. Projekt obejmuje 158 komputerów, laptopów czy komputerów stacjonarnych czy tabletów wraz z oprogramowaniem i niezbędnymi akcesoriami. W ramach tego projektu jest zaplanowane ogłoszenie przetargu na zakup tego sprzętu, ale to wszystko nastąpi po podpisaniu umowy z ministerstwem.
We wtorek drogowcy rozpoczęli prace polegające na zmianie oznakowania poziomego na drodze krajowej nr 13 na wysokości wyjazdu z Lidla oraz nowego osiedla za marketem. Teraz łatwiej będzie się włączyć do ruchu na 13 w stronę Czerwonej Torebki w Warzymicach oraz w stronę Szczecina. W poniedziałek po dłuższej przerwie uczniowie szkół podstawowych i średnich wrócą do ławek szkolnych. Nauka zdalna była wprowadzona 27 stycznia i początkowo miała trwać przez miesiąc. Jednak decyzją Ministerstwa Nauki skrócono ją o tydzień. W tym czasie uczniowie z Pomorza Zachodniego mieli także ferie, więc okres nauki zdalnej trwał nieco ponad tydzień. W środę w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu odbyła się kolejna edycja Kawiarenek dla Seniorów. Tym razem widzowie mogli liczyć na sporą dawkę greckiej muzyki w wykonaniu projektu Los Greco pod tytułem Grecka Tawerna.
Μια φόνδωση, μια φλόγα έχω μέσα στην καρδιά. Λες και μάγια μου έχεις κάνει, φράγο Συριανή γλυκιά. Λες και μάγια μου έχεις κάνει, φράγο Συριανή
A na koniec zapowiedzi filmowe Kina Zachód, które działa w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. Już w najbliższy poniedziałek i czwartek na wielkim ekranie będzie można zobaczyć polską produkcję pod tytułem Gierek, w której główne role odgrywają takie nazwiska jak Koterski, Kożuchowska czy Pawlicki. Oba seanse odbędą się o godzinie 17:30, natomiast już w sobotę 26 lutego propozycje dla najmłodszych i całych rodzin. O 10:00 odbędzie się projekcja filmu Nasze magiczne Encanto. 2 godziny później film pod tytułem Wilk i jej sekret. Bilety do kina można nabyć przed samym seansem w kasie GOKSiR. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.